No to rozpoczynamy dzień szósty. Dzień szósty na szczęście nie zaczęło się od... Aha. Nie zaczęło się od dziwnych bugów, ani innych problemów, ani dziwnych czerwonych alarmów na szczęście. Ale zabrali mi jedzenie. <laughs> Smutek. Nie mam żarcia. No dobra, zobaczmy, co tam w sklepach. Najgorsze jest to, że jest roll of duct... O, stać mnie na roll of duct tape. Wow, stać mnie. O, shit. <clears throat> Nawet jest klej. O. Nie stać mnie na oba. Natomiast stać mnie na jeden z nich. No i teraz pytanie, dylemacik, dylemacik. Czy ja powinienem kupić Tub of Super Glue? Tube? Czy... A właśnie, tub i tube. Tube to jest tubka, a tub to jest taki duży pojemnik. Dziękuję, wyjaśniłem, od razu lepiej, nie? Siejson w ogóle ogarnął gardening. A czy wydaje mi się, a Siejson przypadkiem nie zajmował się pocztą? Stary, miałeś tak dobrą robotę i zacząłeś się bawić ogródkiem? I to po mnie? No to mi lekko pochlebia, ale no bez przesady, kurde, miałeś dobrą robotę. Co żeś, kurde, zrobił? Nieważne, dobra. Roll of duct tape czy tube of super glue? Jak będę super glue wezmę, to de facto będę miał już fake walla. Ha, i to, i to jestem w stanie znaleźć. Dobra, jednak klej. Dobrze, ale zobaczmy, komu będę robić shakedowna, bo to ważne. I uwaga, uwaga, Dexu and Żyleta. O, czyli tak. Wow. No właśnie, to jest ciekawe. To jest moja cela, ponieważ, no tak. No tylko nie wiem, czy Dexu to jest to, czy nie. Jak wspólne mamy cele, to czy... Może sprawdzimy, co? Zobaczymy, gdzie oni pójdą. Bo chcę zobaczyć, czy przypadkiem nie okaże się, że będę musiał zawsze uważać na dwóch Zbigniewów. W sensie nie tylko na siebie, ale również na Dexu w tym przypadku. Ale pytanie, czy on nie pójdzie do Kacpra. Okej, w każdym razie zobaczymy, poczekamy. Nie zrobię oczywiście questa, tak? <laughs> Zawsze mogę załadować grę, no bez przesady. Dobra, w każdym razie chcę zobaczyć, jak oni sprawdzają te cele. I czy jeżeli tu pójdzie do Dexa... Do Dexu, sorry. To czy... Okej, teraz popatrzymy. To czy będzie sprawdzał również moje biurko? Jeżeli wejdzie tu jakiś strażnik i nic się nie stanie, znaczy, że jest spoko. No i gdzie jest sprawdzenie roll callowego? Zbigniewa, ej. Ej! W sensie... No. Cell shakedown, nie? Mieliście sprawdzać cele, te sprawy. I co? Nie sprawdzacie? Hello? Mam wam przypominać o waszych obowiązkach, lenie śmierdzące! Olix? No, może Olix będzie sprawdzał. Nie, Olix idzie, kurde... Fuck! O!
Okej, teraz mogłem dostać w łeb, dlatego że nie stawiłem się na śniadaniu i normalnie mój guard hit wzrósł na tyle, że cóż, że dotarłem do infirmery od razu. Nie widziałem, żeby komukolwiek sprawdzali cele. Ale w każdym razie nie sprawdzali mi, więc chyba mogę olać i nie muszę resetować gry, nie? Znaczy, chyba powinienem, <laughs> bo nie zaliczyłem znowu dystrakcji na jedzeniu. Wiecie co? Ja ją zacznę od początku. Sorry, ale po prostu chciałem sprawdzić, tak, więc wybaczycie mi to, mam nadzieję. Muszę niestety tak robić, ponieważ tam cały czas jest bug. Więc muszę zacząć ten dzień z powrotem jeszcze raz tak. Ale teraz już lecimy. Oj, może moje owocki się normalnie nie wykrzaczą i nie ukradną mi ich. Dobra. Może tutaj strażnicy tylko straszą, że sprawdzają cele, a tak naprawdę ich nie sprawdzają. What the fuck? Nie mam pojęcia. Zobaczymy. W każdym razie chyba trzeba powtórzyć opcję kupowanie kleju. Tak. Komu sprawdzamy cele dzisiaj? Dziki and Tupac. Dobra, czyli ani Kacper, ani Dexu, więc czuję, że jest dobrze. I czuję, że teraz trzeba zabrać te wszystkie rzeczy. Srajtaśmy potrzebuję dwie, więc szybko znajdę jeszcze dwie srajtaśmy i ink muszę wziąć. Co to? Wow! Serio? Tu jest mnóstwo owoców. Tu nie tylko są banany i mango, tylko teraz jeszcze jest coconut. Coconut nut is not very fat. Ta, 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 ta. Tak mi się skojarzyła jakaś piosenka. Nieważne, biorę bar of chocolate, bo jest chyba jednak bardziej istotny dla mnie. Szczególnie, że będę potrzebował tej czekolady trochę. Ink mi jest potrzebny i dwie srajtaśmy. Oczywiście nie wziąłem srajtaśmy, no bo po co? No przecież trzeba myśleć o 200 rzeczach naraz, ale nie o najważniejszych. Zobaczyłem kokosa i zacząłem już od razu świrować. Dexu. Sprawdzę twoją tutaj, proszę ciebie, szafeczkę. Przy okazji jeszcze sprawdzę dzikiego, skoro już tu jestem. Medikit. Kuszące, ale chyba niepotrzebne. No niezbyt. Dobra, i skoro sprawdzamy szafeczki, to może znajdziemy coś jeszcze tutaj. O, o! Dobra. <gasps> Tub of Bleach! Tak! Jestem na zero, jeśli chodzi o czyszczenie. Spokój, tak już nic nie wezmę, ale i tak sprawdzę. Pamiętam, że mam quest! Pamiętam, że mam quest! Tylko jeszcze muszę schować tę rzecz tu. Okej. <laughs> Haha! Dobra, to jest dobrze, to jest bardzo dobrze. To będzie paper mache, paper mache, jar of ink, fake wall z tego będzie. Dobra! Oczywiście muszę to zrobić po drugiej stronie. I zanim to się stanie, to oczywiście jeszcze trzeba komuś obić ryj. Tak? Dobrze pamiętam? Tak. Dla Tupaka obić na śniadaniu, czyli proszę bardzo, dziękuję. Ekstra. <laughs> Jak szybko. No dobra. No dobra, no dobra, no dobra. Pytanie, ile muszę mieć intelektu, żeby zdobyć pracę mailmana? Mam nadzieję...
Że 80. Więc jeszcze pochodzę z tymi rzeczami. Czy jestem w stanie dobić do 80, zanim zacznie się robota? A, tylko musiałbym wiedzieć, czy przypadkiem ktoś... Właśnie, czy ktoś nie zajął tego joba. W każdym razie najważniejsze jest to, żeby zrobić sobie fake wall i mieć go tutaj ze sobą. Tupak cały czas... Tupak jest mailmanem, nie? Zaraz zobaczmy, pogadajmy z nim. Nie, to jest library! Znaczy, to co on tu odwiedza? Aha, może, no tak, praca w bibliotece może, kurczę, wymagać podróży, okej. Nie wiem, nigdy nie byłem, nie pracowałem w bibliotece, więc nie wiem. 87. To jest dobry wynik, prawie na maksa, więc idę sprawdzić z czystej ciekawości, kto się zajmuje teraz pocztą, bo już nie Siejson w każdym razie. Siejson, co się stało, że nie jesteś listonoszem? Alan jest teraz listonoszem. Dobra, Tupak rzeczywiście pracuje w library, Kacper w pralni, a Error jest, kurczę, szwaczką. A Siejson zajmuje się ogródkiem. Ale żeś normalnie downgrade'a zaliczył, no. Chłopcze. Dobra. Czyli teraz przydadzą mi się... Moment. <laughs> Chciałem wziąć widelce i zacząć dalej kopać, tylko najpierw po kolei. O, Tupak, masz sklep, a w sklepie masz... Sheet of metal. Przydałby mi się, ale nie po tej stronie jesteśmy, to po pierwsze, a po drugie... A po drugie, chrzan się. <laughs> Ja tu się muszę skupić. Glass mi tu jest na plaster teraz. Kurde. Tyry, tyry, tyry. Dobra, robimy fake walla. Czyli tak. Paper mache. Drugi paper mache. I teraz paper mache, paper mache i jar of ink daje mi fake wall block, szanowni państwo, i go położymy obok. Fake wall block i wall block. Podobne, inny kolor leciutko, ale będzie spoko. Mam nadzieję, że nie będzie się odróżniał. Dobra. Teraz jak mam to zrobione, to mogę spokojnie pójść po brakujące widelce. O, tam coś dziwnego było, widzieliście? Taki zielony kwadrat zamiast zwykłego białego. Ech, te bugi, badżyki, to wciąż early access w końcu, nie? Ale kurczę, ile można bugować, no. Czy dwa wystarczą? Wezmę trzy. A, wezmę trzy. I będę musiał tylko uważać, żeby tam nikt nie wszedł, kiedy ja wchodzę. Czyli żeby być kompletnie bezpiecznym, zobaczymy, ile jeszcze to potrzebuje procent. Okej, spoko, jeszcze trochę. Żeby całkowicie mieć pewność, że nikt tam nie wlezie, muszę poczekać, aż rzeczywiście ktoś tu wlezie. Sorry. I wylezie. Bo byłoby słabo, gdyby mnie ktoś... Idealny moment. Idealny moment!
Plastic fork breaks. Dobra, tylko teraz tak. Ja nie jestem jeszcze gotowy na to. Oj, długo nie będę jeszcze gotowy. Tylko pytanie, co ja chcę wziąć? Czy ja chcę wziąć Maxa? A gdzie ja to pochowam wszystko? Shit, exercise period. Dobra, chip wall jest 8%. Czyli to już to. Okej. To muszę się chwilę zastanowić teraz. Exercise period. Czy olać teraz to i pójść poćwiczyć, żeby się stawić i obecność mieć zaliczoną? Tak! Nie będę się zastanawiał. Póki jest wszystko na razie bezpiecznie. Dobra, na razie to schowam. Dobra, nie. <laughs> Tak, pójdę się stawić. Kurde, zaraz będą piali, no! Ach, minuta spóźnienia już się rzucają, no. Nie będę ćwiczył. Powiedziałem, idąc i ćwiczyć. Dobra, nie no, muszę być powyżej 20, no. Kurde, zapominam. Bo inaczej nie przeżyję <laughs> strzału ze snajperki. Trochę siły jednak trzeba ćwiczyć. Na tyle, na ile mi w ogóle pozwoli zmęczenie, czyli już tyle. Zawsze coś. Dobra, ktoś tu będzie leżał? Nie. Free period! Dobra, zobaczmy. Potem pójść pod prysznic, ale najpierw sprawdźmy, czy ktoś przypadkiem nie stracił. Okej, jest wakancji na Gardening i Taylor, ale nie ma wakancji na Mailmana. Czyli Alan będzie musiał być tym, którego będę musiał ogarnąć troszkę niebawem. W sumie powinienem go ogarniać już teraz. Żeby mu się ta praca nie udała. <laughs> To już wiem, co robię wieczorem. Zajmuję się Alanem. Kurde, czyli muszę go śledzić od momentu, kiedy... Co jest przed obiadem? Free period chyba, nie? Znaczy w sensie tak. Na obiedzie muszę go dorwać. No chyba po obiedzie jest druga seria pracy. Dobra, nieważne, teraz to jest nieistotne, muszę w każdym razie dorwać Alana. I przy okazji, jak mi się uda, to sprawdzę, jak on wygląda. Error, no ja chcę... Okej, Kacper, co masz w sklepie? Nic ciekawego! Error, ja chcę twój quest. Wiecie, klikam jak szalony... Dopiero teraz załapało się. Co? <laughs> Sraj taśmę! Stary! Zawsze i wszędzie. Ten znowu mi ukradł owocki, no. Złodzieje! Złodzieje wszędzie. Czekaj, sprawdzimy jeszcze, co jest tu. Compshift. No dobra, Compshift jest lepszy niż nic. Alan. No właśnie, żeby było ciekawe jeszcze. Alan. Compshift to jest 2 na... Kurde, nie to. 2 na 5, więc nie jest źle. Uff, ktoś tu leży. Tupak. Masz bar of chocolate, co wezmę? Glass shank, tego nie biorę. Czekolada mi się przyda. Kurde. Ja cały czas nie mam jeszcze tego miejsca, gdzie tego chomikować. No nie mógłbym zaczynać tunelu kopać od tego miejsca, gdzie... Aha, no nie, ile bym musiał tego tunelu przekopać, żeby się stamtąd dostać, chociaż byłoby bezpieczniej. Bo widzicie, teraz myślę o tym, że...
Mógłbym... O, na mealtime muszę jeszcze dystrakcję zrobić. Okej, dla errora, dobra. Myślę o tym, że mógłbym zacząć już kopać w tym miejscu, gdzie jest spokój. Tylko ile ja musiałbym przekopać więcej tego tunelu? A tam wystarczy mi trzy pypcie i tutaj będę musiał mieć dużo... Ja mogę mieć dużo drewna. Ej! Zaraz. Trzeba redefinąć mój pomysł. Okej, roll of duct tape. To zawsze jest w potrzebie, no a ja potrzebuję teraz metalu. Kurza mać. Dobra, ale może lepiej zróbmy tego fake walla wreszcie, co? Czy fake wall jest zrobione, tylko teraz musiałbym tego. Normalnie ogarnąć ten wall, czyli ja go teraz usunę, wstawię... Nie, powinienem poczekać. Bo chcę usunąć, ja go wezmę tego fake walla oczywiście. Nawet go wezmę tutaj na pierwszą pozycję, tylko muszę poczekać, aż ktoś tu wejdzie. Nie mogę ryzykować, że mnie znajdą. Szczególnie z otwartą ścianą, bo wtedy jestem, od razu jest wpadka i wszystko od początku. To byłoby słabe. Oj, to byłoby słabe. Muszę być cierpliwy i poczekać, aż ktoś tędy przejdzie. Chyba że zobaczę, że nikt nie idzie. Żaden strażnik nie idzie tędy. To co, próbujemy? Próbujemy, a co? O Jezu, inventory full. A, fuck. To jeszcze wezmę drewno. Okej, fake wall block. Okej. Dobra, jest fake wall. Zostawię tutaj nielegalnego. Wezmę to i zostawię nielegalne to. Co? A, wall block, dobra. I pójdę na obiad. Czy mam coś nielegalnego? Tak, mam sheet of metal. Zostawię to tu. Uhu, uhu. Idę na ten obiad, bo kurde, nie fajnie będzie się nie stawić. I chyba tam mam jeszcze dystrakcję, nie? I muszę Alana ścigać! Kurde, dystrakcja dla Errora i jeszcze ścigać Alana? Wiecie co? Chromole dystrakcję. <laughs> No sorry, Chromole, gdzie jest Alan? On jest ważniejszy. Dobra, tu jest Alan. Alan, siema. Okej. Wystarczy, że ze mną pójdziesz. O, ten szedł tyłem, normalnie moonwalk. Nie jestem w stanie przeżyć uderzenia Alana. <laughs> Ponieważ jestem piczką. Fuck. A ważne, że będzie ze mną ganiał. To jest najistotniejsze. Masz ze mną biegać, masz biegać cały wieczór, żebyś tylko nie mógł wykonać swojej roboty. O! Ups! Ślepa <laughs> uliczka.
Okej, może mi się uda na ratę zdjąć gościa. Chociaż to wątpię. No ale... A tak, 7 zdrowia. O! <laughs> Zaczął się lać z innym gościem. A nie, on przeżył, dobra, Alan. Musi dostać jeszcze raz w łeb. Uff, udało się, dobra. Alan, w ogóle masz super glue, ekstra. <gasps> Trowel! Do kopania idealny. Fuck. Shit, jak to wezmę i się zapomnę i mnie znajdą, to do dupy. Dobra, zabiorę ci to, w każdym razie. Dobra, Alan. Nie mogę ryzykować guard hita. Ale muszę cały czas... Co? A ten czego się czepia? O co mu chodzi? Olix, wypieprzaj! Gościu, idź się lecz. Nic ci nie zrobiłem, czego mnie gonisz? Co za typ? Cały wieczór będę spędzał... Fuck. A Alan, o, to bardzo dobrze, Alan może mnie ścigać. Nawet chciałbym, żebyś to robił. Masz cały wieczór mnie ścigać, żeby ci się nie udało skończyć roboty. Pałko! Tylko jeszcze gdzieś po drodze będę musiał... Dobrze, uderzysz mnie, pięknie. Gdzieś po drodze jeszcze muszę wyrzucić trowel. Do 21 muszę z tobą tak ganiać. W ogóle, chłopie, ogarnij się, Alan. Okej. Dobra. Oj, bo zaraz, zaraz mnie zdejmie gość. <laughs> O, mogę mu zabrać broń w sumie. Nie pamiętam, czy miał coś w ręku. Musiał coś mieć, bo mocno bił. Skubaniec. O, mogę mu zabrać broń, biłby słabiej. A może znowu kogoś za chwilę dotknie? Normalnie ganiamy się jak, kurde, kot i pies. Berek! Dobra, to poczekaj chwilę. Okej, shower block, czyli musiało mu się nie udać. W każdym razie, nie? Ja muszę porzucić teraz trowel. Kurde, Alan, spieprzaj! No, dosyć tego dobrego. Czekajcie, ja mogę porzucić to tu. Mogę. <gasps> O nie! A nie, dobra, mogę wziąć, dobra. Okej, spoko. Wszystko spoko? Idę. Idę, nadchodzę! Niepotrzebne mi to. Idę, no. Uuu, dziki. Pilnik! Czy <laughs> pilnik jest mi potrzebny? Tak, na drugi tool handle jest mi potrzebny. O kurna, ile się dzieje. Normalnie za chwilę czegoś nie ogarnę, gdzieś wejdę i się skończy babki sranie. Dobra. Error, muszę ci jeszcze dać... Gdzie jest error? Error! Error! Ty, panie błędzie, gdzie ty jesteś? No gdzie jest ten z błędem? Ziomuś! Nie widzę errora nigdzie. Oj, error! Aha, error padł. <laughs> Ekstra. A w ogóle to... A to nie error właśnie tam leżał, którego przed chwilą zgarnąłem mu coś? Jarofing wezmę. Dobra, roll call. Kuźwa. Boże, ile tu się dzieje, nie ogarniam. Stand to attention. Wszystko tylko nie sprawdzanie mojej celi teraz. Byłoby po prostu idealnie. Wstrzymajcie się, nie dziś. Machant tupa!
Jak na złość. Ile mam nielegalnych rzeczy? Raz, dwa, trzy, cztery, fuck, sześć nielegalnych. Sześć, raz, dwa, dobra, czekajcie. Spoko, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Kuźwa. Normalnie nie ogarnę. Error nie dostał jeszcze swojej rzeczy, którą chciał. No dobra, wszystkie nielegalne mam ze sobą. Mam nadzieję, że to nie będzie powodowało wpadki. Jakbym pod sam, sorry, koniec dnia musiał zaczynać od początku, a tyle rzeczy się udało zrobić dzisiaj, to bym był zły, więc <laughs> jeszcze raz po raz ósmy sprawdzę, czy nie ma tu nic czerwonego. Sorry. Nie ma. Dobra, czyli jestem chyba bezpieczny. Zobaczmy jeszcze na szybko questy. Widzicie? Tam był ten kciuk w dół czerwony. Shower pit. Nie biorę dystrakcji. Lighter. Okej. Tupak. Co masz do sprzedania? Nic ciekawego. Siejson. Nic ciekawego. Lighter to ja posiadam, więc spoko. Zobaczmy, jakie mam questy. Flashlight, pack of playing cards, toilet paper i lighter. Spoko. <gasps> Zaraz! O fuck! Fuck! Przecież nie zabrałem joba! A, damn it, nie zabrałem. Alana wywaliłem z roboty i nie wziąłem jego deala. O Boże, I roll, o, oczywiście, i Cell Shakedown musiał mi popieprzyć moje plany teraz tym bardziej, bo nie mogę zostawić tych rzeczy i teraz lecieć. Kuźwa i zabrać pracę jako listonosz. Fuck! Fuck, fuck, fuck. Czy ja jestem w stanie to zrobić? Mam 18 minut do końca roll calla. To jest bardzo blisko. Kuźwa, musiałbym zrzucić wszystko, lecieć. Fuck. Nie no, przez bramkę przelecę, to wszystko stracę. God damn it! Co mam zrobić? Dobra, ryzykujemy. Zobaczymy z samego rańca, czy rzeczywiście robota będzie zabrana. Jeśli tak, no to trudno, dupa, nie udało się. Zapomniałem jeszcze zabrać Alanowi robotę, skoro z nim biegałem, ponieważ się, kurde, przejąłem tym, że roll call i tak dalej, więc... No trudno. Trudno się mówi, trudno. Potrzebuję poza tym tool handle z tego jeszcze ten, nie? Więc sobie od razu to połączę. Okej. Zawsze jedno miejsce mniej nielegalnych rzeczy. Dobra. Zróbmy ten roll call. W sensie ten shakedown. Zobaczymy, czy w ogóle przyjdą. To było śmieszne. Zobaczmy, czy tu przyjdą. Okej, przyszli. Uff. Uff, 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 uff. Dobra. To jest chociaż ogarnięte. Sprawdzili, nic nie miałem. Ale poczekam z tymi rzeczami ze sobą jeszcze do morning roll calla. Boże.
Prawie wszystko się udało dzisiaj zrobić idealnie, oprócz tego, że nie wziąłem robota Dalana, ścigając się z nim przez 2 czy 3 godziny w berkach. Damn it. Dobra, idziemy spać. Koniec tego dziwnego dnia.